Na każdym poprzednim S O S-ie w tym momencie zapraszaliśmy Was na wspólny posiłek do naszego refektarza. Niestety w dzisiejszej formie naszego spotkania nie jest to możliwe.
Natomiast teraz to my, jak widzicie, znajdujemy się na naszym refektarzu seminaryjnym i zachęcamy Was do tego, abyście chwycili tego batonika, którego macie pod ręką, może jakąś kanapeczkę, wypili herbaty, kompotu, tak jak to robimy podczas każdej przerwy na naszym S O S-ie. I... I...
I?
I...
A, i zapoznali się z materiałem, który przygotowaliśmy na temat naszego obecnego życia. Jak my spędzamy ten wyjątkowy i nie ma co trudny jak dla każdego czas izolacji.
Halo, halo, witaj Michał, szczęść Boże.
Cześć Karol.
No coś mi ptaszki ćwierkają, że razem z Piotrem zapewniałeś przed chwilą naszych widzów, że zdradzimy im pewne tajniki życia seminaryjnego.
Dokładnie tak. Chcemy im pokazać, co i jak dzieje się w seminarium podczas tego trudnego czasu.
Okej, w takim razie szkoda czasu. Zaczynamy od fundamentu, jakim jest niezbędna modlitwa w tym czasie. Więc jaka?
Praktykujemy w naszym seminarium koronkę do Bożego Miłosierdzia. Kilka razy w tygodniu spotykamy się o godzinie piętnastej w naszym kościele seminaryjnym, aby modlić się właśnie tą modlitwą.
Oczywiście w intencji tych wszystkich, którzy są zarażeni, jak i o siły, o pomoc Pana Boga dla personelu medycznego, by był wytrwały. No oczywiście mamy też adorację.
Adoracja Najświętszego Sakramentu. Codziennie w naszym kościele seminaryjnym modlimy się także tą formą.
No właśnie, a co jest z takim nabożeństwem jak Droga Krzyżowa?
Droga Krzyżowa, tak jak w całej Polsce niegdyś, teraz oczywiście jest to utrudnione, ale odbywa się u nas w piątki, gdzie jeden z alumnów z piątego roku przygotowuje tę drogę krzyżową, aby właśnie odczytać ją i modlić się wspólnie ze wspólnotą seminaryjną.
A na Państwa ekranach był oczywiście kleryk Jędrzej, którego również serdecznie pozdrawiamy. No cóż, no to lecimy chyba dalej. Mamy również pewnie jakieś prace.
Prac jest sporo w tym czasie teraz, tym bardziej, że jest go więcej. I jedną z takich prac jest pastowanie, pastowanie podłóg.
Pozdrawiamy naszego seniora Daniela Bojarskiego, któremu naprawdę to nieźle idzie. Całe nasze lotnisko, o którym mówimy, taki hol duży, naprawdę błyszczy, to zasługa naszego seniora Daniela. No to lecimy chyba dalej, Michał. W takim razie może warto było powiedzieć coś o pracy na refektarzu.
Na refektarzu zajmujemy się portatorką.
A co to takiego?
Portatorka jest to zmywanie naczyń, a także roznoszenie posiłków przez daną grupę kleryków każdego dnia przez cały tydzień.
Czyli jak Państwo widzą, tak jak w każdym domu, są ci, którzy obsługują stoły. Mówi się, że diakoni do tego są najbardziej powołani. No a jak widzimy tutaj staramy się podzielić tymi obowiązkami. No okej, ale co w takim razie uniwersytet, niby zawieszone zajęcia i tak dalej, ale jednak ja tutaj widzę, wszyscy są w swoich pokojach i jak mróweczki pracują.
Podobnie jak uczniowie mają lekcje online, tak nasz uniwersytet gwarantuje nam nauczanie online. Podczas kiedy powinniśmy odbywać swoje wykłady, właśnie w tym samym czasie wchodzimy na specjalną platformę Microsoft Teams, którą to właśnie łączymy się z naszymi profesorami i odbywamy normalnie nasze zajęcia.
Oczywiście nie, mo- nie mogliśmy tak naprawdę zapomnieć o naszych przełożonych, którzy w tym trudnym czasie i z jednej strony są z nami, ale z drugiej strony ta praca ich też naprawdę nie mija. Jak widzimy, mamy tutaj przed Państwem księdza rektora, który pewnie już macha, razem ze swoim paputem, czyli ze swoją papugą, no i też pracuje dzielnie na rzecz seminarium.
Nie próżnuję, nie próżnuję.
Nie próżnuje, oj nie. Ale jest również z nami, drodzy Państwo, taka sytuacja, podczas której, Michał, Ty jesteś.
A no właśnie, możemy teraz zobaczyć na przygotowanym materiale. Gdy wracałem z spaceru po naszym terenie seminaryjnym, zapomniałem zdezynfekować rąk przed wejściem do seminarium.
No nie weszło Ci to w nawyk.
No dokładnie. Ale jednak brat Grzegorz, który akurat siedział na furcie, napomniał mnie, jak widać, i wykonałem tę czynność tak, jak trzeba.
Drodzy Państwo, dezynfekcja rąk to jest podstawa, bez tego ani rusz. Dobrze myć, trzydzieści sekund przynajmniej. No to lecimy chyba dalej. Oprócz tych naszych różnych aktywności, no musi być sport, bo bez tego ani rusz.
Tak, mam...
Tęsknimy bardzo przecież za piłką nożną, prawda?
No tęsknimy, tęsknimy, tęsknimy. Mamy przecież halę gimnastyczną, na której to możemy przez cały rok tak naprawdę ten sport uprawiać.
I widzą Państwo teraz kilka takich ujęć, kiedy my się spotykamy, kiedy gramy. No to są bardzo takie miłe wspomnienia, takie chwile, za którymi naprawdę się tęskni. Uwielbiamy ten sport. To jest taki przodujący sport, kiedy ktoś mówi po kolacji o sporcie, to po prostu wszystkie rączki praktycznie w górę i oby to się nie zmieniło, drodzy Państwo. No to lecimy chyba dalej. W takim razie, Michał, co robi nasz wicerektor?
Nasz ksiądz wicerektor oczywiście podejmuje wiele czynności w trakcie teraz trwającej sytuacji, ale tak jak możemy zobaczyć na załączonym obrazku, też właśnie indywidualnie podchodzi do tematu sportu.
Tym razem na podstawie swoich urządzeń, przy, urządzeń, przyrządzeń, bo naprawdę przyrządzeń. Co ja mówię, moi drodzy Państwo?
Przyrządów.
Przyrządów. Mamy hantelki i mamy wioślarza. Wioślarz nie jest taki popularny, ale naprawdę nasz ksiądz wicerektor lubi różne sporty i to jest bardzo dobre, myślę, że w zdrowym ciele zdrowy duch.
Ależ ćwiczy.
No i cóż, drodzy Państwo, na koniec zostawiamy wspólnotową kawkę, bez której ani rusz. Dobra kawa z rana jest naprawdę sukcesem na cały dzień.
Dokładnie, jak ja lubię kawkę o poranku, po śniadaniu.
Kawka o poranku w dobrym towarzystwie, przy miłej rozmowie to naprawdę coś ekstra.
Coś wspaniałego.
Bardzo Państwu dziękujemy. W takim razie ja, Michał, Cię już w takim razie wysyłam do studia, do Piotra.
Dobrze, wracam.
Mam nadzieję, że to, co Państwu przedstawiliśmy, jest wystarczające i choć trochę poznali Państwo, jak wygląda funkcjonowanie i formacja seminarium w tym trudnym czasie.
To ja lecę do Piotra. Widzimy się, drodzy Państwo, już za chwilę.
Mam nadzieję, że Państwo słyszą, że humor nas nie opuszcza, jesteśmy optymistycznie nastawieni, Bóg nas wszystkich kocha, na pewno ma w swojej opiece.
Chwała Tobie, Królu Wieków.
Tak jest. Szczęść Boże, cześć Michał, piąteczka.
Piąteczka.